No, trzecie podejście, bo się cofnąłem, bo kamerę włączyłem, a jej nie włączyłem. Uliczka moja ulubiona, jedna z moich ulubionych. Pani pracuje intensywnie, szyje coś. To jest pani chata, a tu na chacie pani ma lunch. A pani lunch, tu ziomki robią dalej. Firma jest poważna, jak widać. Minglawa. Szyją buciki. Tu je kleją, czuć intensywny, intensywny zapach kleju czuć. Tutaj koleżka jedzie, wodę wiezie. Świątynka. Wejście do świątynki. A zobaczę, wskoczę do świątynki na chwilę. Jak wygląda świątynka. W świątyni też robią buty, nie? Tutaj siedzi ziomek i nie wolno oczywiście chodzić w butach. Są ptaki. Tu ziomek robi podkładki, podstawki pod buty. Tak wygląda świątynia. Tu są kury. Ziomki siedzą. Wygląda wejście. No, muszę się już pożegnać ze świątynią. No i motocykl. I dalsza część programu. W sensie, no to już są klapeczki. Znaczy same podkładki gumowe. Tam ziomek też przybija gwoździe. Robi to samo co tamci wcześniejsi. Trochę zator się zrobił. Tu pani szyje. A tu różne kolorowe są. Są czarne, są fioletowe, są czerwone. Buciki oczywiście. Tu już jest chyba efekt końcowy, bo to już pakowane są w pudełka z tego co widzę. A tak to wygląda. To znowu czuć ten klej. Przez chwilę nie było czuć kleju przy wejściu do świątynki. Węglawa! Ziomki szyją. Ten tutaj przygotowuje pierwszy element. Nożyczki ma takie. No. Nożyczki ma prawie jak do paznokci. I tak to wygląda, to druga strona ulicy. A tutaj ziomki coś ciekawego robią, bo tego jeszcze nie było. Ja idę w ogóle od drugiej strony. Także puszczę to po prostu najwyżej na wstecznym. No i tak wyglądają buty. To jest ten. Aha, a tu ziomki robią co? Podeszwy robią, bo tam jest pierwszy element, drugi element.
On nie wie, co ja mu pokazuję, on pokazuje, czy mogę tam wejść zobaczyć. Ale to ja się go nie będę pytać, sobie po prostu wejdę. Bo jak widzę, że on na mnie głupio patrzy. Zresztą z podeszwami. Mingalaba. How much? How much? Nie wiecie. He? 3000, okej, czyli około 2 dolarów. Tyle ludzkiej roboty. Już fajne z pudełeczkiem i tak dalej. Tutaj też jakiś biznesik przebiega. Tu ziomki siedzą i też coś tam robią dalej. Nie chciałbym im nadepnąć na nic. Jest, oni tym klejem, masakra, masakra. To jest robota dla narkomana. Bez kitu, tak tym klejem to się idzie porobić, idąc tą ulicą. Hello, Mingalaba, hello. Hello. Ej. Hi. I tak wygląda ulica butów, ulica klapek. Butów się tutaj nie nosi. Buty noszą tutaj tylko ludzie zamożni. Czasem jak chodzę na targi, to mi patrzą, czy <laughs> widzę, że ludzie w butach chodzą i w klapkach. No, nie będę chodził tutaj w butach, no to jest od rzeczy. Prestiż społeczny zawsze miałem w głębokim poważaniu i nie będę specjalnie wkładał butów, bo Birmańczyk uznaje to, że na przykład na targach wypada chodzić w butach. A do świątyni Boso na przykład. No to do świątyni Boso wchodzę ze względu na wymogi, no. A tu jeszcze jest jedno miejsce. O, ziomek pokazuje. Pokaż, ziomek, co tam masz na tym telefonie. Pokaż, bo to jest, a? Proszę, tak jest. Całe Mandalay to ma, to jest naklejka sprzed kilku tygodni, miesięcy lub nawet lat. A to już dochodzę do ulicy Głównej.